Na drodze numer 66 jest mnóstwo ciekawych, interesujących, malowniczych miejsc, które przypominają o dawnej świetności historycznej drogi 66, która łączyła wschód z zachodem Stanów Zjednoczonych. I my właśnie je zwiedzamy. Tralala.
Tralalala, tralalala.
Jedźmy! Jesteśmy w miejscu, gdzie wszyscy fani serialu Breaking Bad powinni przyjechać. Przynajmniej teoretycznie. Nie muszą, oczywiście mogą siedzieć przed telewizorami i na Netflixie oglądać Breaking Bad. Ale my tu przyjechaliśmy, skoro już jesteśmy w Albuquerque, to przyjechaliśmy tutaj. I wchodzimy do Pollos Hermanos, a miejsce w zasadzie knajpy, gdzie kręcono Breaking Bad. No, knajpa jak knajpa. Zrobimy tu parę zdjęć. Laski są. Jedzą burgery, nie ma kurczaków. A tutaj jest, można zjeść oczywiście różne burrito i burgersy. A tutaj jest pamiątkowa tablica z serialu Breaking Bad, a my tutaj wrzucimy jakieś drobne tipy, żeby nie było, że tu za darmo kręcimy. <laughs> Także tu właśnie siedział pan White i rozmawiał z Murzynem. Murzyn tu wychodził i mówił, że będzie pięknie. I to chyba będzie jedyne miejsce Breaking Bad, które odwiedzimy, bo nie będziemy oglądać domu pana White'a, ani domu Jesse'ego. Niektórzy to nawet nie wychodzą z samochodu. Ale mówią, że zobaczyli i mogą spokojnie jechać dalej.
Minęło kolejnych kilka dni nieśpiesznej jazdy przez południowe Stany Stanów Zjednoczonych i minęliśmy, zaczynając od Teksasu, Nowy Meksyk, wjechaliśmy teraz do Arizony jakiś czas temu. Arizona zaczyna być bardziej taka westernowa, dużo indiańskich przystanków, wioseczek. Na razie kierujemy się wzdłuż osi drogi 66 starej i udaje nam się co jakiś czas wjechać na jakąś miejscówkę, która przypomina o czasach świetności jej.
<laughs> No tak. Ja się zgadzam w całej rozciągłości. Mówi prawdę, przypomina się dawna świetność, aczkolwiek po prostu rudery, które stoją jako pozostałości
Dawna świetność.
po drodze 66 obok drogi, no to naprawdę robią wrażenie, tak. Na południe od Sedony wjeżdżamy do Montezuma Well, czyli odwiedzamy Montezuma studnię. Widzieliśmy już studnię Jakuba, a teraz oglądamy studnię Montezumy. Jest to taki przepiękny zbiornik położony w środku takiego kanionu skalnego, z którego, gdzie nachodzi rzeka, gdzie nachodzi woda i później zamienia się w rzekę, która płynie wartkim strumieniem w dalsze okolice. No nie mogliśmy sobie odmówić tego miejsca, bo jest to naprawdę bardzo malowniczo. Tu jedziemy, Sedona, Arizona. Mamy wspaniałą mapę, którą dostaliśmy w Visitor Center. I będziemy tutaj oglądać Cathedral Rock, Castle Rock i Czerwone Skały. Czerwone skały są jakby wynikiem tego, że jest bardzo dużo żelaza w środku. Jak się utleniały, to się tak zczerwieniły i że nabrały takiej pięknej czerwonej barwy.
Jazda w parkach narodowych bardzo powolna jest, trzeba powiedzieć, dlatego że za każdym razem trzeba gdzieś stanąć i oglądać kolejne niesamowite widoki.
Mąż zdecydował, że jednak wchodzimy. Ale trochę dzisiaj działamy bez planu w tej Sedonie i w tych wszystkich red rockach, czerwonych skałach. Także przyjechaliśmy na parking. Tutaj w automacie można kupić bilet, żeby zostać na tym miejscu, na tym parkingu i ogólnie tutaj na terenie. I będziemy trochę się wspinać do góry. Jest bardzo ciasno, bardzo mało miejsca, bardzo dużo ludzi. Niektórzy się kręcą po całym parkingu i odjeżdżają. A nam się udało bardzo. Za mną rockball. Dzwonek taki. Tak góra się nazywa. Ale urocza, prawda? Robi naprawdę bardzo duże wrażenie.
Dzisiejszy dzień obfituje w pełen... Nie, inaczej. Dzisiejszy dzień jest pełen niespodzianek. Mieliśmy zrobić tylko rekonesans parku, bo rano mieliśmy delikatną poprawkę mechaniczną Defendera. No i nie chcieliśmy już w środku dnia iść dalej w kierunku cudów geologicznych, które się tutaj znajdują. Ale okazało się, że bardzo miła pani na wjeździe do pierwszego parkingu podarowała nam bilet, na który obowiązuje na wszystkie miejscówki do poszczególnych sekcji zwiedzania. No i okazało się, że jak już mamy ten bilet, to idziemy do punktu zwanego jakiego?
Devil's Bridge.
Devil's Bridge, do Diabelskiego Mostu idziemy. Szlak cały ma 3,7 tam i z powrotem mili długości, więc może nie zabije nas, szczególnie mnie. Być może dlatego, że słońce już się chyli ku zachodowi. Więc idziemy do tego mostu, żeby już mieć to dzisiaj z głowy, a na jutro zostaną kolejne atrakcje, o których na razie cicho sza. Przed wejściem na wiszący diabelski most należy naprawdę powściągnąć swoje nerwy, zachować zimną krew i równym krokiem wejść na tą przepaść. No oczywiście żartuję, ale wiele osób jest takich, którzy mają bardzo duży lęk wysokości i jest to dla nich ogromne wyzwanie. Nie dziwię się, bo przestrzeń otaczająca ten cud natury, można powiedzieć, jest naprawdę ogromna.
Kto dziś walczył ze swoim lękiem wysokości? Kto to zrobił? Ha, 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 tam byłam, byłam, byłam. Ekstra. Już koniec, nie dam rady nic więcej powiedzieć. Taka jestem exciting. Excited.
Nasz drugi dzień pobytu w Czerwonych Górach zaczynamy od makijażu, który jest podstawowym elementem do wyjścia na szlak górski do różnych jaskiń.
Ale nie. Nie, no we. Nie będzie tego filmu. Nie będzie tego. Nawet nie myśl o tym.
Będzie w jaskini, chciałem powiedzieć, będzie we filmie, jak nic będzie umieszczone. Zaczynamy tak więc dzień bardzo szybko, bo o 5 wstaliśmy i przemieściliśmy się z takiego BLN-u, z takiego parkingu, nie parkingu, takiego dzikiego noclegu, gdzie większość ludzi śpi z takimi samymi pojazdami jak my albo podobnymi, na normalny kemping, na normalny parking taki, który jest najbliżej wejścia na szlak, który nas dzisiaj interesuje. Dobrze, że przyjechaliśmy w miarę szybko, bo już teraz wszyscy się pomału zjeżdżają i się zapełnia cała przestrzeń dostępna dla dziennego użytku. Szkoda notabene, że nie można tu stać na noc, bo przecież nikomu by to nie przeszkadzało. A jednak się nie da. Ruszamy na szlak.
Droga do jaskini wiedzie momentami, lub cały czas, to zależy co wybierzesz, przez koryto wyschniętej rzeki, dosyć wymagające, także warto na każdy szlak, jak wszyscy wiecie, wziąć dobre buty.
<clears throat> Dobre buty to podstawa, chociaż niektórzy preferują boso przez świat.
Po 2 godzinach marszu dotarliśmy tam, gdzie bardzo chcieliśmy. Jaskinia Subway w Sedonie. To naprawdę miejsce, które jest fantastyczne, bardzo inspirujące, podobno bardzo też energetyczne. Nie ma słów, żeby opisać, jak pięknie tu jest. Tu trzeba być po prostu.
Z każdego miejsca widok jest niesamowity i nieważne, czy stoi się w samej jaskini, czy obok, na wielu półkach skalnych rozpościera się bardzo fajny widok, którym można napawać zmysły. Jest lekki wiaterek, ale to dobrze, bo udaje nam się przetrwać w tym piekielnie palącym słońcu. Niektóre ze ścieżek są naprawdę wąskie i pokryte piaskiem, co dodatkowo utrudnia poruszanie się po nich. A wszystko to dzieje się na skraju przepaści i to można właściwie rzec bez przesady. Upadek z tej wysokości właściwie nie zakończyłby się w żadnej sytuacji przeżyciem. A jednak ludzi przyciąga do tego miejsca i przekraczają barierę lęku, ryzyka. Może nie do końca ryzyka, bo jednak instynkt samozachowawczy istnieje, jest dosyć silny i wszyscy próbują sobie pomagać, trzymając się bliżej skał. Także jeszcze raz można powiedzieć, że warto tu przyjść i zobaczyć na własne oczy jedną z zapomnianych, w sensie zagubionych, ukrytych mocno jaskiń w okolicach Sedony.
No, taki zmęczony człowiek, więc przyszedł czas na zasłużony odpoczynek. I po delikatnych perturbacjach udało nam się znaleźć taką miejscówkę, jak widać za mną z tyłu, w lesie. Fajny lasek taki, trochę jak polski, sosnowo jakiś iglasty. I tutaj postawiliśmy sobie autko, gotujemy teraz obiadek, kolację i magazynujemy więcej jedzenia. Ryż na przykład na jutro albo jajka gotowane na jutro. Żeby to wszystko schować, bo dookoła są miejscówki z ludźmi tutejszymi w Arizonie i mówią, że przychodzą niedźwiedzie, jak się coś zostawi do jedzenia. No chyba że ktoś jest bardziej taki tłustawy, albo taki bardziej słodki, delikatniejsze mięsko ma, to może przyjdzie i do niego, żeby go skonsumować, spróbować.
Mówisz o mnie?
Albo tylko tak się przywitać. Więc mamy nadzieję, że ten drugi na dziko nocleg, bo ten wczorajszy był taki na dziko, ale w takim dziwnym terenie. Ale ten taki w prawdziwym lesie arizońskim minie nam bez żadnych przygód z niedźwiedziami, bo nam się zasłużył ten odpoczynek po tych dwóch całych dniach zasuwania, po tych wszystkich jaskiniach, górach, studniach, etc. Tak. Dzisiaj pierwsze podróżnicze naleśniki. Bardzo pyszne, bo z meksykańskiej mąki i amerykańskiego mleka. I jajek amerykańskich. Bardzo dobre. Zaraz się okaże.
Czy umyłaś ręce? Bo przed jedzeniem należy myć ręce. To jest podstawowa zasada higieny. I teraz mamy taki ogromny udziec Indora. Ja wezmę w rękę, bo mam umytą. O. Uwaga. Kroję i podaję.
Chcę bez skóry.
Smacznego.